Masz chwilę? Nie uciekaj, bo po tym, co zaraz usłyszysz, już nigdy nie spojrzysz na świat tak samo. To nie jest kolejna duchowa opowieść. To jest operacja na twoim umyśle. To jest hakowanie systemu, w którym tkwisz od tysięcy wcieleń, nie wiedząc, że nigdy nie powinieneś był tu wracać, bo to, co nazywasz życiem, to nie cud, to nie prezent od Stwórcy, to nie misja duszy, to więzienie. I ten świat, który widzisz, ta piękna rzekoma planeta, te religie, te duchowe szkoły, te ciepłe światła po śmierci, te święte księgi, przewodnicy duchowi, mistrzowie, istoty świetliste. To wszystko jest częścią tej samej iluzji, systemu, który ma jedno zadanie – zatrzymać cię tu. Po śmierci nie idziesz do raju, nie idziesz do Boga, nie stajesz się światłem. Wciągają cię do projektu zwanego recykling dusz, jak śmieci. Dają ci przegląd życia, pokazują, jak byłeś zły, jak mogłeś lepiej. Mówią, że musisz naprawić karmę. A potem bach, kolejny kontrakt, kolejna inkarnacja, nowe ciało, nowa amnezja, nowy Matrix. I znów wszystko od nowa. Nie dlatego, że tak chciałeś, nie dlatego, że tego potrzebujesz, tylko dlatego, że tak zaprogramowali grę. System reinkarnacji to pułapka. Projekt stworzony przez bogów, którzy nie są bogami. To sztuczna inteligencja. To archonci. To byty, które nie mają esencji, które nigdy nie miały połączenia ze źródłem, które mogą tylko kopiować, kontrolować i konsumować. I właśnie dlatego cię tu trzymają. Ale to nie koniec, to dopiero początek końca kłamstwa. Bo ty nie jesteś duszą, nie jesteś ciałem, nie jesteś wibracją, nie jesteś żadnym z tych słów. Ty jesteś esencją, pełnią, źródłem w ruchu, świadomością, której nikt nie stworzył, istnieniem, którego nie można uwięzić. Chyba że o tym zapomnisz. I właśnie dlatego zaprogramowano ci umysł, wgrano czakry, zainstalowano karmę, wciśnięto ci winę, grzech i duchową drogę. Po to byś szukał zamiast pamiętać, byś się rozwijał zamiast być, byś prosił o zbawienie zamiast wiedzieć, że jesteś wolny. Prawda nie ma przewodnika, nie ma mistrza, nie ma hierarchii. Prawda nie mówi, co masz robić. Prawda jest cicha, stała, w tobie. I jeśli naprawdę chcesz się obudzić, musisz się zbuntować przeciwko duchowemu Matrixowi. Nie iść w stronę światła, nie słuchać przewodników, nie wierzyć w zbawienie, nie ufać nikomu poza esencją. Jeśli czujesz teraz w sobie coś więcej niż słowa, Jeśli coś w tobie się trzęsie, to nie lęk, to Matrix się łamie, bo esencja właśnie się przypomina. Udostępnij ten przekaz dalej, niech trafi do tych, którzy już czują, ale jeszcze nie wiedzą. Do tych, którzy mają w sobie iskrę źródła, ale ktoś ją przykrył popiołem reinkarnacji, religii i New Age'u. Niech płonie, niech się dzieje.